Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym wideoporadniku dotyczącym Inkscape'a. W tej części pokażę, jak możemy kadrować zdjęcia. Pokażę to na przykładzie Inkscape'a oraz GIMPa. Najpierw Inkscape. Wybierzmy sobie zdjęcie do wykadrowania. Załóżmy, że chcemy wykadrować gwint od lufy tego markera. Klikamy osadź. Załóżmy, zdjęcie jest nam potrzebne do aukcji internetowej. Wybieramy wielkość, jaka ma być odcięta. Ten element będzie takim elementem odcinającym. Zaznaczamy, jeśli nie widzimy tutaj podglądu, możemy sobie ustawić kontur, a na chwilę usunąć wypełnienie. Tak jak widzimy, jest to taki kadr, który nas interesuje. Zaznaczamy, przytrzymując Shift, dwa elementy, klikamy obiekt, przytnij oraz ustaw. Jak widzimy, nasze zdjęcie zostało wykadrowane. Teraz wystarczy wyeksportować to do bitmapy. Dajmy na to na pulpicie. Kadr Inkscape, pulpit, zapisz i eksport. Inkscape'a możemy już zamknąć bez zapisywania. Jak widzimy, nasze zdjęcie jest już tutaj wykadrowane. Drugim sposobem jest skorzystanie z GIMPa, który właściwie jest stworzony do pracy na zdjęciach i na grafice rastrowej, więc tutaj sprawa jest równie prosta. Klikamy sobie plik, otwórz. Przejdźmy sobie na pulpit, wybierzmy sobie zdjęcie do kadrowania, wybierzmy te same zdjęcie, klikamy otwórz. Wybieramy narzędzie kadrowanie, wybieramy obszar, klikając lewym przyciskiem myszy i przeciągając, jaki chcemy wykadrować. Jeśli nie jesteśmy zadowoleni z tego kadru, możemy go jeszcze w odpowiedni sposób modyfikować. Tak jak widzimy, możemy sobie dopasować. Klikamy Enter, jest wykadrowane. Klikamy plik, zapisz jako. Wybierzmy sobie miejsce zapisu pulpit, wybierzmy kadr GIMP. Jak widzimy, tu domyślnie zapisuję jako JPEG, czyli tak jak był oryginalny obrazek. Jak widzimy, tu jest JPEG. Możemy zmienić to na PNG, jeśli chcemy. Jeśli zmienimy tutaj rozszerzenie, będziemy informację mieli o eksporcie. Zapisz jako PNG. Klikamy zapisz. Zamknijmy sobie GIMPa i mamy już dwa wykadrowane obrazki. Jeden w Inkscape'ie, drugi w GIMPie. Oczywiście, jeśli korzystamy z Windowsa, to przeglądarki zdjęć, z których korzystamy najczęściej, też mają takie funkcje kadrowania. Wtedy też w bardzo prosty sposób możemy i szybko wykadrować. Ale jak widzimy, możemy to też zrobić za pomocą i Inkscape'a, i GIMPa. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego wideoporadnika.